Witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj pokażę Wam program do sprawdzania pogody YoWindow. Jest to program bardzo ciekawy pod dużą ilością względów. Jest on w pełni darmowy. Jest on w pełni darmowy i pobieramy go z różnych stron. Ja podam jedną z nich w opisie do filmu. Sprawdzamy sobie nim pogodę. Jest bardzo rozbudowanym programem. Możemy sobie wybrać dużą ilość miast w Polsce lub na świecie. <coughs> Ma różne bajery, przykładowo możemy sobie wybrać, jaki chcemy panel do wyświetlania, czy to będzie niebo, lotnisko nawet. Tutaj widzimy, jakie tylko chcemy. Możemy sobie wybrać panel prognozy, ile chcemy, żeby nam pokazało dni, na przykład. No jest jeszcze bardzo dużo innych, przykładowo wskazania, jakie chcemy, czy chcemy obraz nieba, wahania temperatury, wiatr, temperaturę odczuwalną i inne tutaj widzicie rzeczy. Na przykład wybiorę sobie astronomię. Mamy wschód słońca, zachód słońca, długość dnia, faza księżyca, jakie chcemy rzeczy. Możemy sobie go wybrać jako wygaszacz ekranu naszego komputera. No i jest to program taki ciekawy i służący jako dodatek do naszego systemu. Myślę, że się podobało. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. W najbliższych dniach postaram się jeszcze dodać film, jak tak zwierzchnie wyczyścić nasz komputer, tak można powiedzieć w cudzysłowie po łebkach. I zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów oraz subskrybowania mojego kanału. Na razie.